Podzielnik kosztów. Podzielnik kosztów ogrzewania, zwany również podzielnikiem ciepła. To urządzenie niezależnie od rodzaju, konstrukcji, typu, zgodnie z informacją Głównego Urzędu Miar, które nie, nie jest przyrządem pomiarowym w rozumieniu ustawy z dnia jedenastego maja dwa tysiące pierwszego roku Prawo o miarach. Podzielnik to urządzenie montowane na grzejniku centralnego ogrzewania, służące do iluzorycznego i bardzo często błędnego podziału kosztu ciepła, określonego na podstawie odczytu podzielników kosztów, rachunków za ogrzewanie budynku pomiędzy poszczególnych lokatorów wielorodzinnego budynku mieszkalnego. Jest to definicja e, zaczerpnięta z Wikipedii. A natomiast dziś chciałbym a, rozpocząć pewien cykl. A, bierzemy pod lupę artykuły w prasie, różnego typu informacje w mediach właśnie na temat podzielników kosztów ogrzewania. Tygodnik Wprost, wydanie dwudzieste, dwa tysiące drugi rok. Zrobieni na ciepło. cztery miliony Polaków może się domagać przed sądem odszkodowań za zawyżone rachunki za ogrzewanie. Witam Państwa. Dziś powrót do przeszłości, mamy rok dwa tysiące drugi. Na okładce tygodnika ogólnopolskiego Wprost pojawia się zniewolona niczym w dybach z kaloryfera piękna blondynka trzymająca w ręku plik pieniędzy. Rzućmy okiem zatem na sam artykuł. Jest on dostępny w internecie, link znajduje się w opisie. Tak jak powiedziałem, cztery miliony Polaków może się domagać przed sądem odszkodowań za zawyżone rachunki za ogrzewanie. Rok dwa tysiące drugi. Firmy, które montują podzielniki, czyli urządzenia, tutaj jest nazwane mierzące zużycie ciepła, natomiast wiemy, że to nie są urządzenia mierzące ciepło w mieszkaniach, prawie w stu procentach robią to niezgodnie z polskimi przepisami. Dalej jest mowa o tym, iż aby prawidłowo zamontować taki podzielnik, trzeba używać klucza dynamometrycznego, który z odpowiednią siłą, moment siły tutaj jest nawet określony, dwa i pół newtonometra, i odpowiedni sposób montażu i tylko wtedy, tutaj według tego artykułu, jest, jest to, taki montaż jest prawidłowy, czyli zgodny z polską normą P N N E N osiemset trzydzieści pięć. Tutaj jest też mowa o tym, że monterzy firmy nie mają takich kluczy z uwagi na ich koszt. Dalej mamy mowę o tym, iż we wcześniejszym numerze napisano, że właśnie o tych czterech milionach Polaków, którzy mogą się e, e, domagać odszkodowań i płacą czasem wielokrotnie więcej za ogrzewanie, że przyjęte systemy rozliczeń są zaczerpnięte z, są kopią niemieckich rozwiązań. A z tego, co chyba nam się wydaje, to bardziej mówimy tutaj o tych tak zwanych wschodnich Niemcach i to już teraz też już nie są, nie są nawet tam stosowane te podzielniki w wynajmowanych mieszkaniach. O zyskach jest tutaj mowa firm, które sięgają nawet dwustu milionów złotych. Mamy tutaj dwa tysiące drugi rok. Jest też mowa o tym, iż nie ma jednoznacznych przepisów, które regulują problem indywidualnego rozliczenia kosztów ogrzewania. Większość firm rozlicza zużycie ciepła, stosując właśnie współczynniki, które są przyjmowane bez jakichkolwiek badań charakterystyki budynku. Choć firmy obliczeniowe wiedzą, że o wiele więcej ciepła ucieka z naszych mieszkań przez ściany do sąsiada niż przez okna czy ściany frontowe, nie biorą tego pod uwagę w obliczeniach. Przeprowadzone badania wykazały, że stosowane obecnie w kraju metody rozliczeniowe powodują błędy sięgające dwieście do osiemset procent, a czasem nawet dwa tysiące procent. Obliczenia są więc de facto fikcją. Rzeczywiście ten artykuł potwierdza doświadczenia wielu, wielu ludzi w Polsce. Minęło osiemnaście lat. A lawina odszkodowań? Niestety, nic z tych rzeczy. A nie było żadnej lawiny odszkodowań. A głównie dlatego, że większość ludzi nadal, nadal płaci te fikcyjne rachunki. Tak jakby nie rozumieli, że a, mogli paść ofiarą oszustwa.
Tutaj jest jeszcze wspomniana rola spółdzielni, czyli spółdzielni mieszkaniowych. No bo to one, spółdzielnie i wspólnoty, bardzo mocno lobbują z niewiadomych przyczyn właśnie stosowanie tych tak zwanych podzielników kosztów ogrzewania. Ciekawą kwestią jest tutaj zaznaczenie, że są konieczne zmiany prawa, aby każdy Polak płacił tylko za energię cieplną, którą zużywa. I używa, e, uważa tak właśnie Barbara Blida, posłanka S L D, była minister gospodarki przestrzennej i budownictwa. Niestety pani Barbara Blida no już tą sprawą się nie zajmie. Myślę, że tutaj liczenie w ogóle na, na, na polityków jest też złudne. Ludzie w Polsce powinni po prostu zająć się tą sprawą sami. Jeżeli mówimy o czterech milionach Polaków, którzy, bądź raczej jest tutaj mowa o czterech milionach lokali, czyli tak naprawdę no, problem może dotyczyć szesnastu milionów, jeżeli mówimy o całych rodzinach, czyli prawie że połowę, połowę Polski. Mm, tak. Artykuł Zrobieni na, Zrobieni na ciepło, który się ukazał, wywołał taką pierwszą falę e, pierwszą falę mm, jakichś rozmów na temat tego problemu. Choć oczywiście ten problem już był dostrzegany wcześniej. Wcześniej stosowane były te tak zwane podzielniki wyparowe. A to też była jakaś tam abstrakcja. No ale tam chociaż, chociaż ludzie rozumieli pewien mechanizm, nie wiem, wyparowywania wody. Oczywiście no, tutaj korelacja pomiędzy tym a, a zużyciem ciepła jest, jest te, <laughs> równie wątpliwa. No ale jeżeli chodzi o te urządzenia obecnie stosowane, najczęściej elektroniczne, radiowe i tak dalej, no to one się wydają całkowicie poza jakąkolwiek kontrolą i, i, i jakimś racjonalnym sposobem pojmowania tutaj problemu rozliczenia kosztu ciepła. Okej, jeżeli interesuje Cię ten temat, masz jakiś fajny artykuł na temat podzielników, dodaj go w komentarzu. Co środę omówimy inny artykuł w prasie bądź to w telewizji, poruszający właśnie ten temat. Przypominam, że tego typu artykuły z prasy mogą być częścią materiału dowodowego, częścią prywatnej opinii złożonej przez Was w sądzie. Zapraszam do subskrybowania kanału, to nic nie kosztuje. Bierzemy pod lupę opinie biegłych, wyroki sądów, prasę i inne media. Także zasubskrybuj kanał, nie daj się oszukiwać nieuczciwym wspólnotom i spółdzielniom mieszkaniowym. Nie tylko na ogrzewaniu. Daj suba. Dziękuję, pozdrawiam.